Powoli dzieje, chociaż Kenobi zaskoczy go Ayke, no ale Ayke również po raz drugi. No co tu się dzieje, Ayke? Potrójnie.
A dronować w pojedynkę też nie ma co. Kamisek wychyli, upadnie i w tym wszystkim także gromi Wilczka.
Teraz Ajkę!
Jakim cudem Ayke to ugrał?
Nawet na chwilę, zwłaszcza teraz Kenobi z eliminacją, jedną, drugą. Będą próbowali Ayke, jednak się rozpędza Ayke z trzema killami.
No właśnie, Jaś nie zawodzi w poprzedniej rundzie dwie, teraz także jedna otwierająca, w tym wszystkim Ayke z dobrą pozycją. No masakruje, gromi swoich przeciwników, niczym Zeus z wysokich niebios. Trzy eliminacje dla niego, nawet czwarta pojawi się na koncie Sowy.
W grupie siła, w kupie jest to, co potrzebne. A QXV jednak ich rozbija, QXV! Trzy trafienia, Minetti odpowiada, ale Kaspi również zabójstwem.
To nic nie tracisz, naprawdę. <laughs> To nie jest tak, że wiesz, w gimnazjum się myślało, o fajnie, połamana ręka. Teraz absolutnie nie, ależ sobie robią strzelnicę, urządzili polscy zawodnicy, szczególnie QXV, który już trzech przeciwników zgarnia. Świetnie, niczym as.
No to od razu upora się z Xitszą i teraz QXV w klaczu. Jedna eliminacja zabezpieczona, cały czas celowany Aleksik, oj, zgubi timing. I to teoretycznie jest dla QXV szansa, jedno trafienie QXV! Jeszcze jeden frag zabezpieczony w tym momencie przez Polaka QXV!
Bardzo dużo. Jaś. Jednak skupienie do samego końca. Druga eliminacja dla niego, Jaś. Jeszcze będzie walczył. 6 naboi w jego ekwipunku. Jaś po raz trzeci. No i teraz Sferon kontra Jaś. A co musi Jaś zrobić? Przerotować w kierunku C, ponieważ tam Sferon w tym momencie podkłada spajka. Też Sferon bardzo agresywnie w kierunku B. Sprawdza środek, bo to tam spodziewa się rywala. I minął się najprawdopodobniej, chociaż Sferon już celowany. Jaś nie spodziewa się, znajdzie czwartą eliminację, to będzie 12. punkt jednak na konto OWNAGE.
Oni wycofali, ale widzimy, oj ta pozycja tutaj, a Jaś, oj to jest wielkie, Jaś, ależ przeciągnął Jaś, jednak Hudasz odpowiada.
Oj, okej, przez chwilę zrobiło się grząsko, ale Jaś i tak zdobędzie sobie dwie eliminacje.
I nie ma jak nawet tam się dostać, chyba że właśnie teraz podejdzie na blisko, może użyje tego showstoppera, oj to będzie zabójcze, no i dwóch zawodników.
Nytu również daje sobie radę z Ayke Xitsha. Wszystko flankuje do Dumbledorców. O, teraz Xitsha na koncie, Xitsha, jedna eliminacja oraz Xitsha to wszystko dokończy!
Z ciekawą pozycją Xitsha, ale mogą być tu jakieś problemy. Dobry jednak flash. Dwa fragi od Arka. I teraz jeszcze Nyczu tam się gdzieś czai. Kenobi z jednym fragiem i Arek dokończy dzieła zniszczenia. Cztery fragi od niego.
Szczególną uwagę, on sam naprawdę dzisiaj ma wyborną formę, ale Xit! Ależ on to czuje, ależ on znajduje timingi. Po raz kolejny udowadnia, że jest w wybornej dyspozycji Xitsha.
Się naprawdę, naprawdę teraz zmieni cała sytuacja. O, ale otwarcie Kenobi wchodzi pewnie na Spike Side. Kenobi, trzy zabójstwa.
Czasem.
Dolać oliwy do ognia, ale tutaj to cały dzban wylewa w te płomieni. I to jest ace od Kenobiego, proszę bardzo. Nie korzysta. Zobaczymy. Oj, dwóch przeciwników zline-upowanych po prostu dla Szymasa.
O! Kenobas!
Ale bomba zagranie, fantastycznie.
A już tutaj za chwilę QXV. No właśnie, bardzo szybko. Bez większych problemów Kenobi! On chyba chce wygrać ten pojedynek, on wie, na co się pisał Kenobi!
Kenobi!
Rywala, ale ten szybko przeteleportował krytyk. Musi uważać Ayke z dwoma eliminacjami. Kenobi!
Kenobi!
Fenomenalnie teraz popisa się w tej sytuacji.
QXV daje eliminację od siebie. Ten marsz OWNAGE po zwycięstwo trwa i Xitsha z eliminacją pozostaje już tylko Martin. Ale to jest rozpaczliwy krzyk już w tym momencie. OWNAGE łapie za instrumenty.